Cześć, ja się nazywam Paweł Birecki, na co dzień zajmuję się m.in. poprawianiem KPI-ów, takich KPI-ów jak na przykład Service Level czy CSL, Customer Service Level. I z tym KPI-em często spotykam się z pewnymi powtarzającymi się problemami, dlatego postanowiłem nagrać ten odcinek, żeby może wyjaśnić trochę rzeczy i może pomóc zainspirować wiele osób do tego, żeby zarządzało swoimi KPI-ami trochę lepiej. Ale zacznijmy może od definicji. Customer Service Level, czyli możemy to przetłumaczyć sobie na polski jako poziom obsługi klienta, co może mieć bardzo szerokie znaczenie od tematów jakościowych, od terminowości, od jeszcze jakichś innych wymagań. I tutaj się skupimy na tym wątku związanym jakby z terminowością, z dostępnością produktów w ujęciu takim związanym z produkcją, z logistyką, no bo na przykład jak jeżeli piszemy Service Level KPI, to nam wyskoczy masę stron dotyczących call centerów, ale jakby call centerom jeszcze nie pomagałem, chociaż może z naciskiem na jeszcze pewnie, ale skupmy się na tym obszarze produkcyjno-logistycznym. Przeszukałem dla Was meandry internetu, żeby znaleźć tą jedną właściwą, powtarzającą się definicję service levelu i nie ma. Nawet popularne AI, czaty GPT i inne takie potrafią z zapytania na zapytanie podawać inną definicję i inne ujęcie tego, czym jest Customer Service Level i jak powinien być liczony. Ale mamy kilka wątków, które lubią się powtarzać, aczkolwiek nie ma takiego jednego, którym powiemy, ok, to jest service level według wiedzy zgromadzonej w internecie i tyle. A reszta to są jakieś bzdury. To, co zidentyfikowałem, to takie dwa najpopularniejsze podziały tego, jak rozumiemy service level. Poza tym oczywiście, że tam mamy service level związany z jakością, z customer service, Boże, przepraszam, z call centerami i tak dalej. Jeżeli już jesteśmy w tym spektrum, w tej naszej rzeczywistości produkcyjno-logistycznej, no tutaj mamy takie dwa podziały. Jeden, bardziej uporządkowany, dotyczący przyszłości, taki predykcyjny, ile my tego service levelu chcemy mieć. I ten dotyczący przyszłości, czyli jak ten service level wyglądał w przeszłości i jakie mamy tutaj wyniki. Zacznijmy od tego bardziej uporządkowanego. Tutaj jest dosyć duża powtarzalność tego, jak należy go rozumieć i service level odnosi się wprost do ryzyka czy szansy na to, że wystąpi nam stockout, czyli że przyjdzie do nas klient i nie będziemy mieli czegoś na magazynie, czy nie będziemy w stanie mu zaoferować czy dostarczyć w terminie produktów, które on potrzebuje. Jest to miara, która jest używana do tego, żeby obliczyć safety stocki czy inne bufory zapasów. I może tutaj w tym odcinku nie będę się wgłębiał w ten temat, bo poruszę go raczej przy temacie odcinku, który najprawdopodobniej powstanie i chyba dzisiaj go też piszę na listę, czyli w jaki sposób liczyć safety stocki, bo do tego też jest kilka różnych podejść i kilka różnych sposobów. I okej, występują ortodoksi, którzy mówią, że to jest jedyny właściwy, ale tak naprawdę tych można znaleźć na przykład, teraz mam otwarty 6 najlepszych sposobów na wyliczenie safety stocku, to znaczy, że istnieje ich przynajmniej kilka. I w jednym z nich, a tak naprawdę w kilku z tych wariantów jest używany właśnie service level jako jedna ze składowych formuły. I tylko spoilerując, jest po prostu to powiązane z prawdopodobieństwem wystąpienia stockoutu, które to prawdopodobieństwo jest oparte o rozkład normalny. No, ale tak jak powiedziałem, to jest to w miarę uporządkowane i można znaleźć tam tabelki z tłumaczeniem, że ok, service level na takim poziomie to jest, bierzemy taką wartość do naszego równania i tutaj raczej nie ma jakiejś dyskusji, czy to jest właściwe, czy nie. Dyskusje zaczynają się raczej, czy bardzo dużo dyskusji jest w odniesieniu do tego retrospektywnego service levelu, czyli tego, jak nam wyszedł wynik. I tutaj znowu mamy pewien podział, bo niektórzy jakby mówiąc o service levelu czy CSL-u, mają na myśli coś takiego, że jeżeli w tym miesiącu mieliśmy zamówienia na 100 ton, a zrealizowaliśmy 90 ton naszych produktów, czy innej jednostki, no to nasz service level to jest 90%. Inni mówią o tym, że no nie, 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 no bo to jakby jak to nam definiuje w ogóle, czy my spełniliśmy oczekiwania naszych klientów. Tutaj trzeba jeszcze powiedzieć, czy ok, w ramach miesiąca wysłaliśmy to terminowo. I wchodzimy w takie wskaźniki jak OTD, On Time Delivery, czyli terminowość dostaw, OTIF, czyli On Time in Full, czyli czy dostarczyliśmy o czasie i to jeszcze w pełni. No ale znowu tutaj mogą się pojawiać zarzuty znowu, że okej, mierzymy tą terminowość, ale pytanie, czy my to zrealizowaliśmy ostatecznie, czy nie zrealizowaliśmy w ogóle, bo możemy mieć 90% naszego terminowości dostaw, ale tak naprawdę wszystko z tych dostaw zrealizowaliśmy, tylko z jakimś tam na przykład opóźnieniem. I tu powstaje pytanie, jaką informację my w ogóle z tego CSL-u chcemy wyciągnąć.
Odnośnie nazywania tych wskaźników, które teraz opisałem, CSL-em, czyli Customer Service Level, jestem chyba ostatnią osobą, która by mówiła, że musicie to nazywać tak, a nie inaczej. Ale jednak tutaj zarekomenduję bardzo mocno, żeby jednak nie nazywać tych wskaźników Customer Service Levelem, bo może być to mylące. Jeżeli już nazywacie, ale doskonale wiecie, co się za tym wskaźnikiem kryje i co on pokazuje, to spoko. Po prostu nie zmieniajcie. O ile faktycznie takie nazewnictwo nie powoduje jakichś problemów z interpretacją. Bo jeżeli ja słyszę, i wiele osób też może tak mieć, że nasz CSL, Customer Service Level, to jest na poziomie 99%, no to może okazywać się, że ok, myślę, że ok, spełniamy wymagania naszych klientów w 99%, co może być wierutną bzdurą, bo odnosi się to właśnie do tego, ile z tych wszystkich zamówień zrealizowaliśmy w ciągu miesiąca, 99%, ale nasza terminowość jest na poziomie 60%, jakość jest na poziomie, nie wiem, 70 czy 30%, na 30% dostaw dostajemy reklamację, a poza tym jeszcze wysyłamy, nie wiem, te materiały, na akurat którym klientom nie zależy, więc jakby ten, bo kupują go po prostu na zapas. Więc może tu być pewien poziom złego zrozumienia tego, co ten wskaźnik faktycznie pokazuje. Więc tutaj rekomendowałbym bardziej precyzyjne nazewnictwo, że jeżeli mówimy o tym, że w miesiącu ze 100 ton zrealizowaliśmy 90 i to jest 90%, nazwać to na przykład order fulfillment. Jeżeli mówimy o terminowości dostaw, to nazywać to faktycznie, czy to jest OTD, czy to jest OTIF, czy jeszcze jakiś inny wskaźnik, bo tutaj wariantów też jest bardzo dużo. I kwestia tego, co nazywamy service levelem, a co faktycznie rozumiemy i jak on jest definiowany, jak jest liczony, to jest jeden problem. Więc żeby jakby pozbyć się tego, ok, co to jest ten service level, jak go powinniśmy liczyć, używajmy bardziej precyzyjnych nazw dla tych metryk. A jak te nazwy znaleźć? Jednym ze sposobów jest pisanie <laughs> zapytania w Google albo w czata GPT, czy opisujesz, ok, co chcesz mierzyć, po co ci ta metryka, jakie informacje chcesz z niej wyciągnąć, co chcesz ocenić i on ci ewentualnie podpowie, ok, jakie metryki są dostępne, że tak powiem, na rynku, żeby to mierzyć, bo jest ich naprawdę całkiem sporo i pewnie co organizacja to są jakieś nowe wyjątki. Ale jeżeli już o wyjątkach mowa, kolejnym najpopularniejszym problemem z service levelem są kwestie właśnie wyjątków. Niezależnie od tego, czy będzie mierzyć ten order fulfillment, czy OTIF, czy OTD.
Wzór na taki KPI, przynajmniej częściowo tam jest, zawsze składa się z licznika i z mianownika, czyli w liczniku mamy kwestię, ok, ile naszych dostaw zrealizowaliśmy, ile ton, ile dostaw o czasie, ile dostaw o czasie i w pełni, i w mianowniku mamy wszystkie zamówienia, tak? Czy to wyrażone właśnie w masie, w wartości, w sztukach, w ilości zamówień, no ale jest tam jakiś mianownik i z tym mianownikiem zazwyczaj zaczynają się trochę problemy, jeżeli mamy organizację, w których, zwłaszcza jeżeli mamy organizację, w których w dalszym ciągu jest to zrozumienie, że błędne, że KPI oceniają naszą pracę. I tutaj od razu sprostowanie, KPI nie powinny oceniać naszej pracy, nie powinny być do tego używane. One powinny być używane do oceny procesu. Nie do oceny ludzi, tylko do oceny procesu. One powinny służyć ludziom, powinny ich inspirować, jakie działania, gdzie są problemy i upewniać się, że i ukierunkowywać faktycznie całą organizację w odpowiednim kierunku, a nie być po prostu jakąś tam miarą oceny, czy ktoś robi dobrą robotę, czy złą. Zwłaszcza w sytuacji, jeżeli jeszcze dokładamy do tego łączenie wyników z wynagrodzeniem, czy jakieś premie, bonusy. Bo to już w ogóle wtedy mamy tendencję do tego, żeby te KPI upiększać. Zaczynając od tego, jak formułujemy definicję, do tego, żeby zacząć tam później kombinować, czyli na przykład mówimy, że liczymy nasze OTD, On Time Delivery, tylko od tych zamówień, gdzie to była nasza wina. Czy jako, nie wiem, danego działu, produkcji, czy w ogóle całej firmy. I wykluczane są na takie rzeczy, gdzie to była, nie wiem, wina klienta, za późno złożył zamówienie. Gdzie klient, nie wiem, coś nie dosłał jakiejś dokumentacji. Gdzie dostawca nam się spóźnił, bo to też nie nasza wina, tylko dostawców. To czemu mamy tutaj my cierpieć przez to, że nam dostawcy tutaj źle dostarczają? Albo nawet jeszcze idąc dalej, engineering nie dostarczył dokumentacji na czas. Więc dlaczego my się mamy tutaj pokazywać i nie wykluczamy to w ogóle z naszego wyniku? Albo jeszcze dokładając, czy mamy jeszcze pracę na przykład z samym licznikiem, że na przykład negocjujemy z klientem, że słuchajcie, no nie dostarczymy wam to na wtedy, może byście tam przesunęli nam to zamówienie na ten. No i klient na przykład się zgadza, no i wtedy też nie widzimy tego problemu, że na oryginalną datę nie zrealizowaliśmy tego zamówienia i wskaźnik się świeci na zielono. Albo jeszcze inny, wysyłamy, proponujemy klientowi zamienniki. Albo modyfikację jakichś zamówień. Klient też modyfikuje, dobra, tego nie dostanę, to ja sobie kupię to gdzie indziej i modyfikują nam te zamówienia. Albo zgadzają się na zamienniki i wtedy wszystko się świeci na zielono. I problemu nie widać, a problemów jest bardzo, bardzo dużo, łącznie z problemem utraconej sprzedaży.
I właśnie w różnych projektach jest właśnie taka pytanie, no okej, to co wykluczać, czego nie wykluczać, co tutaj uwzględniać w tym wskaźniku, a co nie. Ja wychodzę zawsze z założenia i promuję takie podejście, żeby liczyć wszystko jak najbardziej brutalnie ten wskaźnik. Łącznie z tymi sytuacjami, kiedy klient nawet skasował zamówienie, gdzie my na przykład mamy coś, bo jeżeli my na przykład coś już mamy wyprodukowane, zamówiony pod ten materiał, klient kasuje, to też jest jakiś problem. Tak jak wspomniałem wcześniej, KPI powinien nam pomagać, inspirować nas, ukierunkowywać. Więc jeżeli my widzimy wskaźnik, który jest na 99%, a się okazuje, że tam ok, 30% z tego to wyjechało na zamiennikach, 10% ogólnej puli zamówień zostało w ogóle skasowanych, bo tak się dogadaliśmy z klientem i tego tam też nie widać. Część wykluczyliśmy, bo to nie nasza wina i mówimy sobie, jest super, jest 99%, a perspektywa klienta jest na przykład, że to nie jest 99, tylko to jest 30%. Tak? Bo skasowali zamówienia. Dlaczego? Bo powiedzieliśmy, że nie dostarczymy. To zamówili gdzieś indziej. Dostali zamienniki, ale wolą dostawać po prostu to, co zamawiają, a nie tracić czas i klienta, i nasz, na to, żeby faktycznie dogadać się, jakie zamienniki tutaj ewentualnie wchodzą w grę. Oczywiście pomijając te branże, w których jakby takie z punktu widzenia klienta to, czy dostanie ten dokładnie precyzyjny indeks, który zamówił, czy jakiś zamiennik, który jest po prostu, dla niego to nie robi żadnej różnicy. No ale w wielu przypadkach jest tak, że faktycznie po prostu to robi. No i jeszcze tam, nie wiem, ileś tam rzeczy wyłączyliśmy z klienta. Klient mówi, że no wiemy, że się trochę spóźniliśmy, ale byśmy oczekiwali jakiejś większej elastyczności, więc tutaj też jesteśmy niezadowoleni. I prowadzi to do sytuacji, w której faktycznie patrzymy na wskaźnik, który ma 99%. W ogóle się nimi nie zajmujemy, tylko skupiamy naszą energię gdzie indziej, w innych obszarach organizacji, gdzie nam się wskaźniki przykładowo świecą na czerwono, a tutaj jest słabo, co może prowadzić do utraconej sprzedaży, do niepotrzebnie wykonywanej pracy, choćby z tymi zamiennikami, czy wręcz do utraty klientów, bo klienci są po prostu niezadowoleni, a my tego nie widzimy. Tak, zwłaszcza mówię o osobach, które są gdzieś tam na szczycie organizacji, które po prostu jakby bazują też częściowo na tych wskaźnikach w ocenie tego, jak firma działa. Jeżeli oni tego nie widzą, nie skupiają się na tym, nie, że tak powiem, ten brzydko dół, no nie inicjuję działań, bo okej, jest super, kurczę, mamy taki fajny wskaźnik 99%, więc nie będziemy sobie nim zawracać głowy, no a góra też tego nie widzi, więc też nie wymaga. W sytuacji, kiedy byśmy podeszli ortodoksyjnie, to ten wskaźnik może wylądować na jakichś bardzo brzydkich, nie wiem, 60% nawet.
I ludzie nie lubią tego oglądać. Zarówno ci na dole, zwłaszcza jeżeli jest to łączone jeszcze z ich premią, której by w takim wypadku pewnie nie dostali, jak i z górą, no która no problem to no ble, bo trzeba się tym zajmować i tak dalej. Wolimy patrzeć na bardziej zielone. Ale no niestety biznes is biznes. Musimy patrzeć na te czerwone rzeczy, żeby być w stanie je naprawiać. I kluczem tutaj jest to, żeby sobie te, nawet jeżeli nam wyjdzie te, nie wiem, 60%, żeby te 40%, które nie zrealizowaliśmy o czasie, nie zrealizowaliśmy tym, co trzeba, klient nam jeszcze skasował, żeby faktycznie to sobie pogrupować, zidentyfikować, ok, co tam siedzi. Za ile procent odpowiadają faktycznie to, że wysyłamy zamienniki. To jest jakimś mniejszym problemem, ale warto by tutaj się zastanowić. Gdzie nie wysyłamy w ogóle, gdzie mówimy, że klient zrobił jakiś błąd, wysłał za późno, to może trzeba podjąć działanie. I nasz, nie wiem, customer service, czy komunikację z klientami, sprzedaż, żeby faktycznie skomunikować, okay, jakie są zasady, z czego to wynika, że oni tak późno to składają, może mają jakieś potrzeby, a może po prostu na przykład nie wiedzą, tak? Z tym też się spotykałem, że okej, były jakieś zasady, że zamówienie musi być złożone na minimum tydzień przed wysyłką, tak? Ale klienci o tym nie wiedzieli, więc składali to jak im wygodnie. A jak im powiedziano, że powinniśmy składać z tygodniowym, bo wyprzedzeniem, bo inaczej to rodzi bardzo dużo problemów, to powiedzieli, że nie ma problemu, to dzisiaj będziemy składać z tygodniowym wyprzedzeniem. I tak to często działa, tak? Że na te problemy, które mamy, są czasami jakieś proste i szybkie rozwiązania, ale próbując je ukryć, mniej czy bardziej świadomie, rzadko kiedy jakby ze złą intencją, tylko bardziej z tą dobrą, po prostu tracimy to z oczu i tracimy też szansę jakby na rozwiązanie tych problemów, jeżeli one nie są widoczne i nie trafiają jakby do ogólnej świadomości, że tam faktycznie jest problem. Tak samo z zamiennikami, tak? Produkcja z jakiegoś powodu, że tak powiem, planuje te zamienniki do produkcji i je oferuje. Dlaczego? Bo je oferowaliśmy, więc w historycznym zużyciu one są, a my ich wcale nie chcemy, tak? My chcemy na przykład te oryginalne części. I tutaj też może nie być absolutnie żaden problem, żeby się z tym przestawić, tylko trzeba po prostu o tym wiedzieć i trzeba o tym rozmawiać. I takie bardzo transparentne, brutalne wskaźniki, brutalne KPI w tym nam pomagają. Takie, które są malowane na zielono, nie pomagają.
tworzą taką mgiełkę, przez którą po prostu nie jesteśmy w stanie bardzo często tych problemów dojrzeć, a co za tym idzie, ich poprawić. Także tutaj bardzo mocno rekomenduję też to, żeby podchodzić brutalnie i ortodoksyjnie do mierzenia KPI-ów, z naciskiem na to, że kolejnym krokiem, jeżeli wyjdzie nam jakiś zły wynik, to powinno być jakieś Pareto, czyli pogrupowanie tego, ok, za jaką część tego, powiedzmy, niedostarczania naszego odpowiadają jakie przyczyny i żeby być w stanie się skupić z działaniami na odpowiednich obszarach, tak? Bo to bardzo, bardzo później procentuje. A malowanie trawy na zielono może zaprocentować, ale raczej na krótką metę. Bo po prostu nikt nam nie zawraca głowy, dostaniemy bonus i dzisiaj, w tym tygodniu, w tym miesiącu, czy nawet w tym roku jest ok, ale to potrafi wracać z bardzo dużą czkawką i wypaść gdzieś jako tak zwany trup z szafy. Podsumowując, skupiając się na tym CSL-u, Customer Service Level w obszarze właśnie produkcyjno-logistycznym, no można podzielić to na dwa obszary, tak? Ten predykcyjny, czyli jaki Customer Service Level, jaki service level byśmy sobie życzyli, to jest używane między innymi do obliczenia poziomów buforów czy safety stocków i o tym prawdopodobnie powstanie osobny odcinek. I też, ale też występuje ten service level w ujęciu retrospektywnym do obliczenia przyszłości tego, ok, jak nam poszło. No i tutaj też jest bardzo różnych definicji, gdzie Customer Service Level nie jest najlepszą nazwą, bo może wprowadzać błąd. Dlatego tutaj rekomenduję w pierwszej kolejności jakby używanie bardziej, bardziej precyzyjnych nazw dla tego, co liczymy. Możecie sobie je zawsze gdzieś tam wygooglać, jeżeli w dalszym ciągu będzie jakiś problem, zgłoście się po prostu do mnie. To na pewno pomogę dobrać jakąś odpowiednią, adekwatną nazwę do waszych wskaźników. A drugim problemem są te próby takiego upiększania i podkręcania tych wskaźników, żeby były bardziej zielone. I tutaj namawiam do tego, żeby podchodzić do nich jak najbardziej brutalnie, żeby nie kolorować nic, żeby coś, co nawet nie jest naszą winą, jest winą klienta, też w tym uwzględniać i pokazywać po prostu, ok, za jaki procent tych przyczyn odpowiadają, za jaki procent naszych problemów z tym wskaźnikiem odpowiadają jakie przyczyny. I w ten sposób jakby to sobie, znaczy, nie powiem roztłumaczać, tylko bardziej jakby ukierunkowywać nasze działania na odpowiednie tory.
Bo do tego powinny służyć dobre KPI. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam trochę wartości, pomógł trochę rozjaśnić kwestię tego, o co chodzi z tym Customer Service Levelem i co to jest. I mam nadzieję, że też pomoże Wam i Waszym firmom robić mądrzejsze KPI. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć.